Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Dziś już można powiedzieć trochę w lepszym stanie. Przeziębienie można powiedzieć trochę przeszło. Ja was witam oczywiście z mojego balkoniku. No i cóż, zaczynamy nowy dzień. No i plan jest taki, że tu żeśmy odkryli mniej więcej trochę mapy. Wiadomo, że tu są łąki, tu się gdzieś zaczyna czarny las. Więc teraz jest plan, żeby przejść tą rzekę, która jest tutaj koło naszego domu zaraz. No i, no i tam poeksplorować, co tam jest i tak dalej. Strzał mam dość trochę. Nie mam drewna ze sobą. Nie, nie mam. Nie mam drewna. W sumie tu mam na te trzy mięsa, ale więcej nie mam. Może usmażymy sobie jeszcze te dwa ogony niksy. Weźmiemy sobie na wyprawę. Pójdziemy zobaczyć, co tam jest. No z tego co wiem, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, sprawdzałem sobie na generatorze świata, no to tam na końcu jest czarny las, także nie mamy tu innych biomów. Ale tam jest też malutki ten czarny las, czyli można powiedzieć, że no mapa się wygenerowała tak trochę, można powiedzieć, słabo. Bo wiem, że na przykład na moim pierwszym save'ie, tam gdzie mam już, można powiedzieć, żelazny set, no to tam wiem, że ten giń, szmaciarzu. O, tu jest jakiś kamień z runami. Ciekawe, czy będzie znowu ten. Byłam kiedyś Astrid, strażniczką lasu. Nie pamiętam nic o swoim życiu, zanim tu przybyłam, lecz moje ramię pamięta miecz, a oczy śledzą ruch strzały. Teraz prowadzi mnie kruk, a ja w imię Odyna walczę z ogromnymi bestiami.
Hmm. Jakiś opis jakiejś laski. Ale nie wiem, czy... Dzik. Gin, dziku, gin. Tam będziemy mieć wodę. Aha, tu jest ten. A nie, to jest ołtarz, to jest spawn. Hugin. Te magiczne kamienie zostały rzucone po krainach przez Odyna jako drogowskazy wskazujące rytualne tereny wygnanych. Przy bliższym spojrzeniu ujawni on miejsce wezwania Eiktyra, twojej pierwszej ofiary. To potężna bestia, więc uzbrój się odpowiednio, by móc go pokonać. Okej. Trzymaj się, Hugin. No, odlatujesz i... O, zginął. Dobrze, oglądnijmy, jak to tu wygląda. To jest w ogóle jakiś dziwny ten świat rozrzucony. Pełno w nim jakichś takich rzeczek, czy jakby to powiedzieć. Weźmy sobie drewno, bo na pewno się może przydać. No i przede wszystkim będziemy też patrzeć właśnie za grzybami. Kamienie możemy podnosić. O, jest grzyb. A właśnie. No. Mówiliśmy o grzybach, więc mamy grzyby. Troszkę kamieni sobie weźmy ze sobą. O, tam widzę jakiś domek. W dole. Tam. Może będzie ul. Jakby był ul. Ale nie słychać tutaj. Jest skrzynia. Co jest w skrzyni? Bursztyn. Bierzemy. Pochodnie w sumie też możemy wziąć. No i w sumie to tyle z tego domku. Tu jeszcze jest grzybek. A tu jeszcze flinta widziałem, tak. Flint jest. No w sumie tu dużo flinta jest. Coś mi się zaświeciło w wodzie, a to chyba jest kłoda. Kłoda drzewa. Flint się przyda na pewno. Są niksy, o, jest ten.
Nara. Dobra. Chodźmy po... No tak myślę, że jak będę... Dojdę do ery, ery tego brązu, to też nie będę wam wszystkiego nagrywał. Znaczy, no, jakieś tam wycieczki pod brąz na pewno tak, ale no jak będę na przykład szedł tylko po brąz po to, żeby wydobyć, żeby ten, żeby sobie zrobić na przykład lepszą zbroję czy coś, to no chodź Niksa. Tu jest druga. Dałaś coś? Nic. Dwa ogony Niksy mamy, ale w sumie żeśmy zabiły, zabili chyba trzy Niksy. Tu są jakieś wysepki dziwne. O, o, o. Tak. Tak, tak, tak. Słychać yy, pszczoły. Tylko gdzie tu się wchodzi? Gdzie tu jest ten ul? Jest ul. Dobra. Bierzemy sobie łuk. No i teraz na spokojnie możemy wejść. By zbierać wszystko. O proszę, tu mamy drugi bursztyn. Mamy piórka, też się przydadzą. No i w sumie w tym domu, w sumie to wygląda trochę jak kaplica, kościół. Nie ma już więcej nic. Gdzieś słyszałem tego szarzełka. Jest, przyjaciel mój. Ale żem cię chyba zaskoczył. Dwa strzały i zniknął. Niksy?
Ajajaj. No dobra. Uciekaj. Ale mamy maliny. Szarzełek. Wkurzają mnie te szarzeł... szarzełki w sumie. Co tu mamy w środku? Kiedyś tu były kości, ale nie wiem, czy oni to zmienili, bo... O, następna małpa. I następny szarzełek. Giń. Mamy flint. Ale tu nie, tu nie słychać yy, pszczół. Tu nawet skrzynki nie ma. Czyli nic nie ma w tym domu. I tu jest jakaś rzeczka. Nie wiem, może bym ją przepłynął, bo chciałbym obejść. Ile żeśmy już zwiedzili? No w sumie trochę. Czemu? To mnie dziwi. Przecież mnie tu... Przecież ja nie pływałem. Aha, właśnie. Zjedzmy coś. To, to, to. Teraz będziemy mieć więcej staminy. Staminy. Dobra, lecimy. Okej, już sobie wychodzę. Ale mamy królową pszczół, co mnie cieszy. Coś...
Ale przycięło. No, puści, puścisz czy nie puścisz? Dobra, okej. W miarę. Nie wiem, co to przycięło. Jakieś coś, jakieś powiadomienie chyba mi wyskoczyło. O, właśnie. Ej, Boże, Boże, Boże. Jest ten. Słychać y, szarzełka. Ale nie wiem gdzie. Ale idziemy dalej przed siebie. Ło, krótki śpic, ile dzików. O panie. Jest szarzełek. Nara. Gdzie te dziki jeszcze były tam? Jest mięso, tu są skóry. Tu widzę grzyba. Grzyby są potrzebne bardzo. Ten kamień. O, jest następny domek. I dużo malin. Ale nie słychać pszczół. Trosze, troszeczkę szkoda. Właśnie w takich domkach można znaleźć właśnie królowe pszczół i ul. Chociaż może być jakaś skrzynka. No to, żebym się pocieszył. Dobra, mewa się spłoszyła. Bo widziałem gdzieś maliny. Czy nie? Dobra, jeden się spłoszył. Nie będę go gonił. Na to jeszcze przyjdzie czas. Tam coś widzę ciekawego. Taka jakaś fajna łąka. Bez drzew. Tak to w sumie biegamy tylko po, po lesie. O, kamień z runami. Przeczytamy. Byłem kiedyś Astrid. No ale to już żeśmy czytali. Dobra, to idziemy dalej.
Mhm. Widać czarny las. Chyba, tak mi się zdaje, tak, tak. Czyli doszliśmy do czarnego lasu. W miarę. Weźmy sobie, o, malinki. Czyli jedzenia będziemy mieć sporo. I tu jest... W sumie co to jest w ogóle? Myślałem, że to jest ołtarz tego Eiktyra. Malin jest tu dużo. No nic, idziemy dalej. Tak, tu się zaczyna czarny las. I jest domek. W środku skrzynia. Tak, mamy pierwszy hajs. I piórka. Znaczy w sumie to jest początek czarnego lasu, ale... Czarny las. Przynoszę wieści. Zawróć, wszędzie czyha niebezpieczeństwo. Trafiasz do czarnego lasu, to niezorganizowany teren dla niezorganizowanych podróżników. Pokaż, na co cię stać, zabijając Eiktyra. No wiem, wiem, wiem. Wiem, o co chodzi z tym Eiktyrem całym. O, pięknie. Na początek mamy złoże cyny. I to na krawędzi czarnego lasu. No dobrze. Czyli wiemy mniej więcej co i jak. No troszkę, troszkę to nie jest fajne, że że mamy tak daleko ten czarny las, ale no niestety nie mamy wyjścia. Wydaje mi się, że tu trzeba będzie zbudować gdzieś drugą bazę, czy drugi domek. Ale szczerze, hmm, o tym pomyślimy już. Yy... Dobra, jestem najedzony, jestem. No to w takim razie wiem, że trochę pora późna już, już wieczór się zbliża. Lecimy do... Wracamy do naszej bazy. Niksa! Przynajmniej oglądałaś bardzo dobrze. Zaznaczmy sobie nasz dom na mapie. Niestety jeszcze nie mamy mocy Eiktyra, która pozwala yy, tak jakby, że nie, nie zabiera ci yy, chyba, ale dziwne jelenie. Czujesz głód. Jak mogę czuć głód? Jeszcze żadne jedzenie mi nie miga. Mam po jedenaście minut wszystkiego. Co mam zjeść coś innego? Nie dam rady. Jesteś najedzony. Ha! To jest właśnie dziwne. Jestem maksymalnie najedzony, a czujesz głód. To jest... Nie wiem, czy to jest jakiś bug tej gry, czy co. Co tu jest woda? Jak on wygląda? Aha, czyli tu jest tak jakby mniejszy?
Dobra, niech się stamina naładuje. Może się uda tam jakoś przejść. Dobra, wyskocz. Okej. Postój sobie tu. Niech się naładuje stamina. Ciemno już. Zgasły wszystkie światła. Czyli musimy się kierować tu. Żeby ominąć to, nie wiem, jeziorko. Strasznie ta stamina. Ale będę długo wracał do domu. Coś mi się zdaje, ale tu jest jakiś, nie wiem, jakiś... Pójdziemy sobie tędy. Szczerze to ja już nic nie widzę. Dobra, idziemy w dół. Nie rozumiem, co to pokazywało. Niby takie duże jezioro było, nagle znikło. Najedzony jestem fajnie. Jednak tego Eiktyra by pasowało zabić. Dzik. Okej, co dałeś? Dałeś skórkę i dałeś... Tu jest jakaś w ogóle rzeczka. Aha. A ja mam dom tu. Nie, aha. Tam mam spawn. Rozumiem, rozumiem. Bo my się musimy kierować tu. Dobrze. Niksy. Dobrze. Co tam się świeci na czerwono?
Dobra, jesteś mój, jelonku. Tylko że... Mm, tu widziałem, że coś się świeciło na czerwono. Chyba że to od tego kamienia się odbijało, ale tak jakby takie jakieś oko. Albo to... A, to może być ognisko. Okej, doszliśmy. Doszliśmy. No nie, znowu ten osioł. Przynajmniej flinta jeszcze mam. Czemu on ucieka? Przecież nie będę cię gonił, łosiu. Szarzełek. No ale dobrze, doszliśmy do naszej bazy. I co mogę powiedzieć? No dziękuję za oglądanie. Przeszliśmy się naprawdę bardzo duży kawał. Tu w ogóle nie mieliśmy odkryte. Przeszliśmy kawał mapy. Także już mniej więcej wiemy co i jak. Tu mamy właśnie końcówkę tego czarnego lasu. No ale myślę, że tutaj z tego nie będzie nic takiego ciekawego. Nie wiem jeszcze co tu jest, ale przewiduję, że chyba dalej łąki. Także no... No nie jest, nie jest ta ciekawa ta wyspa, bo myślałem, że będzie więcej tego czarnego lasu. Tu jest też taki skrawek, no i tu jest taki skrawek. Z tego co widziałem na tej stronie Valheim World Generation Generator. Także no ale to by było na tyle. Ja idę spać po tak długiej wędrówce. A wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.